Dzień dobry, a dzisiaj książka Kacper Pitala pod tytułem Jak to wyjaśnić? W poszukiwaniu odpowiedzi na pytania, które pozornie nie mają odpowiedzi. Zapraszam do oglądania.
Rave till I drop, fire starter, we won't stop. Popping like a rocket, feel that energy flow. Flexing on the beat, turn the speakers to the top. In this techno jungle, we let that madness glow.
Książka ta w wyczerpujący sposób odpowiada nam na pytania, nad czym byśmy się tak na co dzień nie zastanawiali. A takie, słuchajcie, najciekawsze z nich to, dlaczego wszechświat dąży bardziej do chaosu niż do takiego porządku i harmonii. Jest to opisane szczegółowo, tak rozdrabniane, a dlaczego tak się dzieje, co z czego wynika, skąd się co bierze. Natomiast książka jest pisana zrozumiałym językiem, jest ona ciekawa i naprawdę przyjemnie się ją czytało. Także nic tutaj nie przytłacza. Wadą jest to, słuchajcie, że ja obejrzałem sobie część jego odcinków, ponieważ dopiero niedawno jego kanał w ogóle odkryłem. No i zamówiłem tę książkę, no i się okazuje, że ja w tych rozdziałach, no co prawda to jest troszeczkę rozszerzone między filmikami, ale wiedziałem tak naprawdę, co tam będzie dalej napisane. Nie wiem jak z resztą rozdziałów, ponieważ tak jak mówiłem, no nie wszystkiego filmiki jeszcze oglądałem. Ale tak, książkę zamówiłem, ponieważ byłem ciekawy i też nie miałem nic do czytania. Ale tak, książkę jako książkę samą w sobie mogę polecić. Warta przeczytania. No i dobra, krótko, tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo, ponieważ chciałbym nagrać recenzję dwóch bardzo fajnych rzeczy. Także zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić i do widzenia.